Siema, jestem Midakyy i zapraszam was na kolejny odcinek z gry Car Mechanic Simulator 2018. No i jak zawsze kontynuujemy sobie przygodę z naszymi ulubionymi samochodami. I z tego, co widzę, tutaj już są dwa na podnośnikach. I ten jest chyba fabularny, a ten jest zwykły. Więc myślę, że zaczniemy od zwykłego, a potem przejdziemy do tego fabularnego. Więc zaczynamy już tutaj podnosić pierwszy i drugi. Ale zrobimy sobie najpierw ten, jeszcze może zobaczymy, jakieś takie zlecenia tu będą, krótsze. No problem z hamulcami to mogę wziąć. No ale tak, zobaczmy, co w tym samochodzie będzie trzeba powymieniać. Napraw stukające zawieszenie. Przejrzyj podwozie i wymień uszkodzone części. Nie mogę wrzucić biegu. No tutaj będzie dosyć sporo części z tego, co widzę, do wymiany, więc no może być ciężko zrobić ten samochód. Oczywiście najpierw go podniesiemy sobie jeszcze wyżej. Jeszcze tutaj na telefonie, części karoserii to też mogę przyjąć. Zrobimy sobie dzisiaj te cztery samochody. No i z tego, co tutaj widzę, to tutaj już jest poniszczone wszystko, więc ja sobie to zacznę odkręcać powoli, bo tutaj nie dzieje się zbyt ciekawie jak na razie. Sporo rzeczy jest tutaj zniszczonych. Zobaczmy jeszcze tuleja gumowa. No chociaż te tuleje gumowe, one są jeszcze jako tako i raczej nie będzie trzeba ich nawet wymieniać tam. No i tak, z tamtej strony tuleje gumowe były ok, ale tutaj już widzę, że no nie jest tak ok. Zobaczmy jeszcze tą. No tu jest akurat no w miarę ok. 14% tu w ogóle było. No to się tego nie spodziewałem, że tutaj tak słabiutko to wypadnie. Myślałem, że jednak trochę lepiej to będzie wyglądać. Tutaj oczywiście też musimy wszystko pościągać, bo inaczej byśmy nie ściągnęli tych części w środku. No i z drugiej strony robimy oczywiście to samo, czyli to odkręcamy. Ok, 14%. I teraz tak, zobaczmy, ile jeszcze części. No i trzeba jeszcze dużo części zdecydowanie tutaj wymienić. Pompa paliwa. Nie no, to jest jeszcze takie... Chociaż ja nie wiem, jak bardzo to wymagający klient jest, bo niektórym się już nawet takie części nie podobają. A nie, tutaj jest chyba zdecydowanie ok, więc sobie to odłożymy tam z powrotem. Ale oj, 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 tutaj już widzę, że te tuleje gumowe... No tutaj wszystko poniszczone jest. Więc ja sobie tutaj będę wszystko na razie odkręcał i widzimy się, jak już tutaj, no, zdejmę większość tych części, które muszę wymienić. Więc widzimy się po prostu za chwilę.
A few moments later.
Dobra, z tej strony już można powiedzieć, że wszystko ściągnęliśmy, chociaż tu jeszcze tuleja gumowa to nie była w najlepszym stanie. Ta chyba będzie jeszcze w miarę ok. No ale teraz jeszcze z drugiej strony trzeba tutaj wszystko wymienić, bo tutaj druga strona też nie wygląda no najlepiej. No i dobra, z drugiej strony też już sobie praktycznie wszystko ściągnęliśmy, więc jeszcze zobaczmy, no to też będzie jednak w dosyć nieciekawym stanie.
Tak, tutaj już wszystko, tutaj jeszcze nie, a tutaj też jest wszystko, czyli teraz jeszcze ze skrzynią biegów, która znajduje się po tej stronie, więc ja to wszystko odkręcę zaraz i zobaczymy, co tam w środku będzie trzeba powymieniać po prostu. Okej, z tego co widzę, zdecydowanie trzeba będzie powymieniać wszystko. Okej, zobaczmy, raz, dwa, trzy. No i kurde, wszystko, a nie, chwila, tutaj nawet nie kliknąłem, ale wszystko jest, więc teraz tylko trzeba te części zakupić, czyli dosłownie najgorsza część robienia tych samochodów. No więc ja sobie już idę to kupywać i widzimy się za chwilę. Okej, sobie już tutaj kupiłem chociaż części do skrzyni biegów, więc zamontujemy je i ja idę kupywać dalej, bo jeszcze wszystkiego nie kupiłem, ale stwierdziłem, że w sumie mogę już zamontować, skoro kupiłem wszystko no, do skrzyni biegów. Więc zakładamy jeszcze to, ten rozrusznik jeszcze tu damy po boku i już będzie gotowe. I elegancko rozrusznik. I zobaczmy, jest, jest, więc ja idę kupywać dalej. Tutaj jeszcze sobie części naprawiłem, <laughs> ale ostatnią chyba zepsułem z tego co widziałem. No i tak, jesteśmy już, więc możemy już tutaj wszystko powoli zakładać, no bo po prostu wszystko już prawie kupiłem. Mówię prawie, bo jeszcze wszystkiego w sumie nie kupiłem, ale tutaj już większość rzeczy możemy zamontować na pewno. Więc co, no lecimy z tym montażem tych części. Tutaj teraz dolne ramię wahacza. A właśnie, jeszcze tutaj te amortyzatory trzeba będzie zrobić, więc połącz części i lecimy. Dobra, pierwszą już mamy, teraz lecimy z drugą i od razu sobie możemy tutaj założyć elegancko. Idziemy teraz po drugą, ją założyć też oczywiście. Ściągamy i z drugiej strony dajemy. No tylko w sumie najpierw tutaj wypadałoby jakiekolwiek części. Aha, kurde, ja nie kupiłem tych dwóch wahaczy, dobra, to jeszcze kupię. Dobra, teraz już mamy części, więc je zakładamy. A raczej mamy część, bo to jedna część w sumie. No i teraz elegancko, amortyzator, tutaj te drążki, końcówka, tutaj kolejna część, piasta przednia. No i jakoś to idzie w sumie. Dobra, i tu już będziemy teraz mogli koło założyć zaraz. Jeszcze ten wahacz górny i chyba już będzie można, tak mi się wydaje. Zobaczmy. A nie, jeszcze nie ma. A, kurde, ja zapomniałem, że jeszcze tutaj trzeba to pozakładać. No tak. Więc dajemy i dopiero teraz możemy. Elegancko. Sobie tutaj już poodznaczam to, co mamy założone, żeby mi tutaj nie pokazywało, gdzie jeszcze trzeba zamontować te części. Dobra, tu już jest gitara i teraz tak, tuleja gumowa z tej strony. I jeszcze z drugiej strony chyba będzie trzeba wstawić nowiutko, tak mi się wydaje. A nie, tutaj już chyba nie trzeba, no dobra. Czyli jest ok w sumie. Tutaj za... o kurde. Czyli tutaj znowu nie kupiłem dwóch części. Tylko jedną niestety, ale dobra, tak. Wahacz górny.
Tak, zamontować to chcę. Elegancko, teraz dajemy tutaj już te tarcze. Łożysko, zaślepkę, klocki, zacisk i koło. Dobra, i tutaj chyba już mamy wszystko zrobione, tak mi się wydaje. I teraz zostały tylko te tylne części. Jak się nie mylę, zobaczmy, tak, jeszcze z tyłu trzeba tylko zrobić. Więc zakładamy. Dobra, i kolejne koło montujemy właśnie. Dobra, i założyliśmy kolejne koło i jeszcze tylko z drugiej strony. Tutaj jeszcze tego resora nie kupiłem, więc trzeba go dokupić. Elegancko, założony. O kurde, i bym zapomniał, a tu jeszcze trzeba te tuleje włożyć, bo znowu bym się zdenerwował, bo po raz kolejny zapomniałbym o tulejach gumowych, czyli chyba największy wróg w tej serii. Zawsze o nich zapominam. Dobra, zobaczmy, wszystko zrobione. Nie wszystko zrobione, jeszcze piasta tylna. Ech, tak, oczywiście, że dałem tutaj starą zamiast nowej. Ja to mam jednak łeb. No, więc trzeba wszystko robić od nowa, bo jakiś idiota zapomniał włożyć nowej części. No i tak, samochodzik skończony. Zakończ zlecenie, 11 tysięcy ponad dostaniemy, no jest moc. No ale jeszcze niestety nie możemy sobie kupić kolejnych ulepszeń, a szkoda. No ale tak, ten samochodzik jednak sobie zrobię w kolejnym chyba odcinku, bo dzisiejszy odcinek nagrywam trochę na szybko, więc nie wiem, czy mi starczy czasu, ale przynajmniej postaram się zrobić jeszcze te dwa samochody tutaj. Tutaj chyba były problemy z hamulcami, jak dobrze pamiętam. Więc no chyba będą problemy rzeczywiście z hamulcami, więc sobie to na szybko zrobimy. Ho, ja pierdzielę, nie no. No tragicznie to wygląda, wam powiem. 9%, tarcza tutaj, no chociaż 44%. No tu jednak jest okej z tym, no. Klient nie narzeka. No a jak nie narzeka, no to co ja tam będę mu wymieniał? Zobaczmy z tej strony, no tutaj raczej powinno być już w złym stanie, no właśnie 5%. Lecimy teraz tutaj, ściągamy to, chociaż tutaj, no dobra, tutaj na razie zostawmy to, powiedzmy, że jest ok. Ściągnijmy jeszcze z drugiej strony i zobaczmy. Ok, no tu już widzę, że ten bęben to w ogóle jest do wywalenia. Ok, i szczęka. Czyli tak, dwa razy szczęka, bęben, zacisk i tarcza. No dobra. Chwila, jakbym dał taką 58%, to o, <laughs> będzie ok, czyli jak widać ten klient nie jest wymagający, a tutaj zobaczmy, o, też jest ok. No i kurde klasa, no i to jest klient. Takich klientów to ja rozumiem. Używane części, klient nie narzeka. No tutaj jeszcze naprawiłem sobie części i akurat dobrze mi wyszło. No nie, no dobra, tutaj jest, muszę kupić. Dobra, kupujemy. I tak, teraz montujemy. Bęben dajemy ten sam chyba. Założone koło. Teraz lecimy tutaj. A tutaj co w ogóle mieliśmy wymienić? Tarczę wentylowaną to chyba...
Po drugiej stronie. Tutaj chyba miała zostać ta... O, w ogóle... Nie, tutaj mieliśmy wymienić. Ale jaja, 48% DM, a... Znaczy, no było 5%, no czyli jednak jest i tak lepiej. No, ale widać, że klient nie jest zbytnio wymagający, więc takie części mu odpowiadają. Jestem też ciekawy, czy to mi jakoś wpływa na ilość pieniędzy, którą dostaję, bo w sumie to nie wiem. Czy jak daję używane części, to dostaję mniej, czy tyle samo? No bo więcej to raczej na pewno nie dostaję. Chociaż zapewne dostanę trochę mniej kasy, tak mi się wydaje. Zobaczmy, 304 dolary, no to nie jest raczej za dużo. Ale właśnie wbiłem 19 poziom i możemy sobie odblokować kolejną umiejętność. Badaj 100% szybciej. Szansa na powodzenie naprawy wzrasta do 65%. No to jest ciekawe. 5% więcej dochodu za ukończenie zlecenia, to też jest spoko. 10% zniżki w sklepach. Kurde, no kusi najbardziej kupić to i chyba zrobię tak, że to kupię. No bo 10% zniżki w sklepach, no kusi, kusi. No i dobra, punkcik zainwestowany. Zobaczmy jeszcze tutaj, co będziemy mogli kolejny, ale to już za 20 poziom dopiero. Czy ja do 50 poziomu kiedyś dobiję? Nie wiem, być może kiedyś, ale to będzie daleka przyszłość. Dobra, napraw części karoserii. No to zrobimy sobie jeszcze tego. Oj, <laughs> nie, na pewno nie w sklepie. W sklepie to możemy co najwyżej sobie części kupić. Ale raczej zrobić go w taki sposób nie zrobimy. Myślałem, że on się nie podnosi i się zbagował. Ale tak, bagażnik, przedni zderzak, tylna szyba, lusterko boczne, tylna lewa szyba boczna, tylna prawa szyba boczna. Czyli tak, ściągamy to, ściągamy to, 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 lewe lusterko, mam nadzieję, że dobrze zapamiętałem. Przedni zderzak, oj, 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 nie, tutaj nie chciałem nic klikać. Chyba wszystko ściągnąłem. No i teraz lecimy sobie jeszcze to wszystko oczywiście zakupić. Sklep z karoserią, tylko muszę sprawdzić jeszcze, jaki to jest samochód. Castor Earthquake Rex. Nie, mam nadzieję, że dobrze przeczytałem. Pewnie nie. Ale dobra, wpisujemy i kupujemy części. Dobra, tutaj mamy tego Rexa, czyli tylna szyba, tylna prawa szyba boczna, lewa tylna szyba boczna. Tutaj jeszcze przedni zderzak. Prawe lusterko czy lewe to było? Chyba lewe. Mam nadzieję, że złego teraz nie kupiłem. No i jeszcze oczywiście bagażnik. I tak.
Nie, nie, jaki demontaż wnętrza, halo. Proszę mi wyjść z tego. Tryb montażu. Tak, tutaj dobrze kupiłem. Tak, zakładamy tutaj, tutaj i tutaj. A, chwila. Prawe drzwi tylne. Jeszcze drzwi, kurde. No dobra, to tutaj zapomniałem, ale ja tu tylną szybę kupowałem, czy ja złą kupiłem w końcu, bo już nie wiem teraz. Dobra, tylne drzwi prawe. Ale nie, no na pewno kupiłem to. No tak, ja to na pewno kupiłem. Albo już nie pamiętam i mówię głupoty. No albo się też nie kliknęło. Bo teraz zobaczcie, no teraz normalnie tutaj jest. Trochę głupio, że się nie da koloru wybrać. Chyba że się da, a ja po prostu jestem ślepy. Da się? Nie, nie da się. Trochę lipa, że się nie da, bo to potem tak dziwnie wygląda. Ale tak, no zakończymy sobie zlecenie. 3,5 tysiąca wpadnie na nasze konto, trochę expa. No i nie dałem rady niestety zrobić tego samochodu, ale trochę mi się śpieszy, więc mam nadzieję, że mi wybaczycie. No ale no co, no to już będzie chyba na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Może jeszcze sobie tylko sprawdzimy, czy można coś naprawić. Nie można, bo nie mam części. Magazyn części jest przeładowany, o kurde. Dobra, to tutaj na pewno <laughs> będę musiał sobie posprzedawać te części. Sprzedaj części. Sprzedaj części, których kondycja jest poniżej. O! O, i to jest ciekawe. Na przykład ustawimy sobie poniżej 20 i się wszystkie sprzedadzą teraz. I kurde, chwila, moment, ile ja kasy dostałem? Nawet nie zauważyłem teraz. Ale wydaje mi się, że raczej sporo. No chociaż tutaj jeszcze no 23%. Dobra, sprzedamy jeszcze tak do 25 wszystko. No dobra, to 26 niech będzie. No i no powiedzmy, że jest ok. Albo nie, bo to mi się nie podoba. Jeszcze sprzedamy. 34% może być. No i dobra, no i śmieci się tak naprawdę można powiedzieć, że pozbyliśmy. Zostały tylko te lepsze części. No ale tak, no to już chyba będzie na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek, więc jeżeli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, napiszcie komentarz, udostępnijcie. No z mojej strony to już będzie tyle. Trzymajcie się cieplutko, do następnych odcinków. No i siema!